Dobra, żartuję, ale Denis za podsyłanie prokuratorze Leboty, za którą można mnie oskarżyć, wszystkie wcześniejsze donosy i co najgorsze, insynuowanie, że to ja się roz... kapuszu ci do ryja. <laughs> Drogie dzieci, drogie dzieci.
Bardzo ładne, bardzo ładne. Ale chodzi ci, chodzi ci o tą całą robotę, którą on robił, gdzieś tam insynuował, że coś, że coś, że to też miało jakiś wpływ?
Nie! Kto? Kto od samego początku, jak tylko wyjechałem, cały czas pierdolił w mediach, ej, czemu nie siedzisz do grupy Balona, przecież kurwa Balona, kurwa, na pewno się roz... na pewno jesteś na współpracy, no to osiągnąłeś swój cel, jestem właśnie pomówień do grupy Balona. I te podesłałeś, yy, podesłałeś prokuratorze, właśnie naświetliłeś, za którą można mnie oskarżyć.
Aha.
I za i wtedy pojechali, bo jestem już oskarżeń Balona i jego kurwa przydupasa. Więc po wyrażonych życzeniach zboczeńca dopiął swojego celu, mam akt oskarżenia przez Balona i pana Banaszka.
Akt oskarżenia?
No mam akt, jestem oskarżony, mam